Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was serdecznie. Jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona, że moja gościuwa dzisiejsza, Urszula Rudzka-Stankiewicz, przyjęła zaproszenie. To jest też nasza ekspertka na konferencji Zawód Wypalona. Dzisiaj się ze mną spotka i pogadamy sobie troszeczkę, zajaweczkę zrobimy o tym, co będzie potem na konferencji i dostaniecie mikrotipy na to, żeby no, unikać tego wypalenia w oczekiwaniu na dwudziestego września, już sobie jakoś radzić. Cześć Ula.
Cześć, cześć. Dzięki za zaproszenie.
Pozwól, że ja tutaj przygotowałam sobie notkę o tobie, poproszę też, żebyś potem dopowiedziała, bo e, jesteś psychologiem behawioralnym, ekspertką od grywalizacji oraz zmian zachowań i jesteś też autorką portalu Odetchnij.
Dokładnie, dokładnie i bardzo za-, Was wszystkich zapraszam do tego, żeby codziennie ten głęboki oddech, regenerację, odpoczynek, e, podejmować.
No właśnie, to jest chyba w życiu bardzo ważne, a w dzisiejszym zapędzonym świecie zapominamy o oddychaniu, już to jest takie dosyć absurdalne, ale pojawiają się szkoły oddychania, trenerzy oddychania i myślę, że nasze babcie by się chwytały za głowę i w ogóle mówiły, co to za fanaberie, przecież każdy oddycha, a tymczasem świat tak popędził do przodu, że to ta najprostsza forma, która nas utrzymuje przy życiu, jest w zapomnieniu i naprawdę oddychamy bardzo niewłaściwie i byle jak, co też się potem przekłada na naszą kondycję psychofizyczną.
E, zdecydowanie. Em, to są takie rzeczy, które, tak jak się mówi, e, babcie by się chwyciły za głowę i faktycznie nasze babcie jeszcze to wiedziały. Są takie rzeczy, o których po prostu teraz wiemy trochę lepiej, jak to robić. Psychologia, fizjologia, neurologia idzie do przodu, więc trochę więcej wiemy o tym, w jaki sposób dbać o siebie. Tutaj są dwa czynniki, nie? I rozwój nauki, ale także i taki nasz codzienny świat, mm, który pędzi, który dostarcza nam takich, e, stresorów, których wcześniej po prostu nie było. Nasz organizm nie miał czasu się, e, na nie jakoś przygotować, w związku z tym i nasze reakcje, em, trochę te naturalne nie zawsze są, e, dla nas najlepsze czy najbardziej adekwatne. Nie?
Więc to właśnie tak sobie pomyślałam, że <clears throat> te nasze babcie, znaczy moja to się w tysiąc dziewięćset siódmym chyba rodziła, to oni trochę inny mieli status quo, tam było raczej przetrwanie, przeżycie i utrzymanie potomstwa też przy życiu, więc nikt się nie koncentrował na sobie. Dzisiaj pomimo tego biegu jednak mamy sporo też takich kulturowych już takich rozkmin, tak? Kim ja jestem, co ja robię, po co ja tu jestem, co ja mogę dać światu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to myślę sobie, że wbrew <laughs> temu, że to jest oczywiście bardzo dobre, jakby jak najbardziej, ale to też wbrew temu, co mogłoby się wydawać, trochę jest przyczyną do tego, że my mamy ciągły bieg myśli w głowie, ciągle nad czymś kminimy, ciągle nad czymś trybimy, nie ma takiego momentu po prostu spoczynkowego. Co o tym myślisz?
Wiesz co, wiele takich analiz i badań pokazuje, że ilość informacji, która do nas dociera, jest coraz, coraz większa i ten nasz mózg jest bombardowany, te filtry nasze, które mają zadbać o nas, żebyśmy byli w stanie się na czymkolwiek skupić, są bombardowane znacznie większą ilością informacji niż to było jeszcze nawet dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu. Ja z przerażeniem przeczytałam statystykę, że okazuje się, że wiele osób odpoczywa przy udziale dwóch albo trzech ekranów naraz. Czyli coraz więcej z nas ma przed sobą telewizor, gdzie sobie tam odpala jakiegoś Netflixa, a oprócz tego jeszcze klika po telefonie, a niektórzy jeszcze potrafią coś na tablecie sobie dodatkowo mm, dodać. I nam się wydaje, nam się wydaje, że my wtedy odpoczywamy, dlatego że cały czas ta dopamina, cały czas gdzieś tam te bodźce do nas docierają, nam się wydaje, że to jest okej, ale nasz mózg pracuje na najwyższych obrotach i okazuje się, że przy takim, takiej ilości informacji, takiej ilości zmian, takiej ilości czynności, których podejmujemy, które też są totalnie nowe dla naszego organizmu, no bo nasz organizm no, nie wiedział, jak się rozwijał, co to jest telewizja, co to jest chat G P T, co to jest granie na telefonie. To są bodźce, które są dla naszego organizmu biologicznie zupełnie nowe. Równocześnie jest ich bardzo dużo. Nasz mózg wydaje mu się, że jest rozbawiony, czy gdzieś tam zainteresowany, czy ta uwaga nasza jest zabierana. Nam się wydaje, że odpoczywamy, a tak naprawdę wypalamy swój organizm, wypalamy swój mózg przebodźcowaniem i potem nic dziwnego, że mamy trudności ze spaniem, z zasypianiem, z regeneracją. Jakiś czas temu miałam przyjemność rozmawiać z taką osobą, która w ramach też jakichś badań um, badała, na ile poprawnie aktywuje się nasz układ przywspółczulny. Układ przywspółczulny to jest też ta część naszego układu nerwowego, która odpowiada za regenerację. Okazuje się, że na grupie badanych stu osób z Warszawy, no, oczywiście jest to bardzo specyficzne środowisko, ale jednak nie znaleziono ani jednej osoby, której prawidłowo aktywował się układ przywspółczulny. To oznacza, że nasz układ nerwowy nie jest w stanie w prawidłowy sposób przełączyć się w ten tryb regeneracji. Tryb regeneracji jest nam niezbędny. Bez, bez tej regeneracji nie jesteśmy w stanie w długim terminie dobrze funkcjonować i odpoczywać, więc mm, tak, inne stresory, inne bodźce, dużo więcej informacji w naszym polu uwagi przekłada się na to, że jesteśmy przeciążeni, permanentnie przeciążeni. Nie?
Fajny komentarz mamy, słuchaj. A teraz musimy płacić za to, żeby się odciąć i to jest wielkie wydarzenie, na które potrzebujemy urlopu. I trochę tak jest, nie? Że wiele osób faktycznie kupuje jakieś wyjazdy do samotni, do stref milczenia, do miejsc, gdzie są w ogóle ośrodki, w których nie ma zasięgu, w których się <laughs> byłam w takim miejscu, straszne to było <laughs> przypadkiem zupełnie.
Gdzie faktycznie nie było tego internetu, nic nie działało, ale też wiele osób się świadomie decyduje na to, żeby tak funkcjonować przez parę dni, żeby się właśnie wyciszyć trochę, nie?
Zdecydowanie, bo to jest trudne, nie? Kusi nas ten świat internetowy, daje nam dużo takich zastrzyków dopaminy, takich pętli, które nas gdzieś tam uzależniają. I stąd oderwanie się jest bardzo, bardzo trudne, ale jest niezbędne dla nas, więc z jednej strony dobrze, że takie miejsca powstają, z drugiej strony to jest przerażające, że muszą powstawać, że we własnym domu wieczorem czy w weekendy samodzielnie tracimy tą umiejętność odłączenia się, tracimy tą, umie- to, tą umiejętność rzeczywistej, realnej regeneracji, nie?
Tak.
Więc tak, jak najbardziej. To, co mnie przeraża, jak często pracuję z różnymi organizacjami, jak dla wielu osób to jest oczywiste, że na urlop wyjeżdżają ze służbowym laptopem, że biorą ze sobą służbowy telefon, nie są w stanie nawet na urlop tego, tego odcięcia gdzieś tam sobie zagwarantować. I ja za każdym razem mówię, okej, to jest twoja decyzja, co jest dla ciebie wartością, ale jeżeli dla ciebie wysoko w twojej hierarchii wartości jest twoje zdrowie, szczególnie zdrowie psychiczne, to rozważ jednak to odcięcie, rozważ jednak odjęcie tego ryzyka, no bo w niektórych, niestety w niektórych firmach jest to ryzyko i wymaga powiedzieć, że się tego nie robi, że się tego tele-, telefonu, laptopa nie bierze, że się wylogowuje z Teamsów.
No dokładnie.
Wymaga to odwagi, ale jednak podjęcie tej odważnej decyzji jest niezbędne, żebyśmy w długim terminie po prostu byli w stanie odpocząć, nie? Zregenerować się, zadbać o siebie.
No tak, tak, tak.
Statystyki zdrowia psychicznego są miażdżące aktualnie w Polsce.
Wiesz co, myślę, że tutaj się może FOMO pokazywać, tak? Fear of missing out, czyli przegapię coś, nie? W pracy, Boże, będzie jakaś opcja, będzie się można zapisać do jakiegoś projektu, do czegoś, co będzie mnie znowu pozycjonowało na, na wysokim szczeblu, da mi szansę na awans, a ja akurat wtedy będę pić drinka na plaży i nie zobaczę tego powiadomienia. I teraz powiedz mi, bo cała konferencja jest tak jakby dedykowana trochę temu, temu wstępowi do wypalenia zawodowego, temu, że my często niestety już teraz zaniedbujemy siebie, swoje zdrowie, często również rodziny, bojąc się i obawiając tego, że coś nas przegapi, coś przegapimy w tym życiu zawodowym. Czy ta presja jest zewnętrzna, czy to my sami sobie dajemy takie wytyczne, że musimy być ciągle na bieżąco albo nawet do przodu?
Wiesz co, to zawsze jest miks różnych rzeczy. To są nasze schematy z domu, to w, jaki, w jakim środowisku wyrastaliśmy, to jest zbitek naszych doświadczeń, różnego rodzaju myśli automatycznych, to już zależy od, na którą teorię procesów poznawczych spojrzymy, to tak, taką nomenklaturą możemy się po, po, posługiwać, ale wiele rzeczy to są nasze wewnętrzne schematy, sposoby patrzenia, interpretowania świata i rzeczywistości. Wiele obszarów to jest typowa biologia, chociażby asymetria pozytywno-negatywna, która jest taka typowa dla naszego mózgu, czyli my mamy tendencję do tego, żeby szukać rzeczy, które mogą nam zagrażać i starać się ich, im przeciwdziałać, a równocześnie też
No to przetrwanie, nie? To mamy ciągle ten wdruk przetrwania, nie?
Dokładnie, dokładnie. A równocześnie też czynniki środowiskowe, czyli to, że inni tak robią też. To, że, dostaje, że jesteśmy na przykład chwaleni za bycie dostępnymi, to, że przynosi to nam różne korzyści, więc to jest zawsze trochę ze środowiska, to jest zawsze trochę z nas, to jest zawsze pewna interakcja pomiędzy różnymi czynnikami wokół nas.
Mhm.
Na część z nich mamy wpływ, na część nie, tak? Nie, nie jesteśmy w stanie zawsze na wszystko wpłynąć, ale to, w jaki sposób reagujemy na środowisko, które środowiska wybieramy, jak interpretujemy komunikaty, kiedy, no niestety czasami wymaga to dość sporej odwagi, kiedy stawiamy granice z, z odwagą, dbając o siebie, stawiając swoje zdrowie psychiczne na pierwszym miejscu, no to już tutaj jest nasza, nasza często decyzja, nie? I, i to, jakie mamy możliwości w aktualnym momencie.
Mhm. A powiedz mi, <clears throat> bo to mnie ciekawi, nie? Czemu ta regeneracja mentalna jest taka ważna?
Wiesz co, są różne rodzaje zmęczenia. W zależności od znowu podejścia możemy wymieniać bardzo, bardzo różne. To zmęczenie mentalne jest jednym z rodzajów zmęczenia, które nam towarzyszy. Jest ono o tyle nietypowe dla nas, czy o tyle trudniejsze być może, czy nie mamy aż tak bardzo zaawansowanych schematów radzenia sobie z nim, że ono jest dla nas dość nowe. Bo zmęczenie takie fizyczne, tak, że gdzieś tam goniliśmy, coś musieliśmy zrobić fizycznie, no to jest takie dość normalne zmęczenie, powiązane też z reakcją stresową, czyli mamy jakieś zagrożenie, bądź mamy jakieś wyzwanie przed sobą, ono wymaga naszej reakcji fizycznej. I to zmęczenie społeczne też, też jest w miarę takie naturalne dla nas, bo my od zawsze jesteśmy istotami społecznymi, żyje, żyliśmy w plemionach, w związku z tym te wchodzenie w interakcje społeczne, to skupienie na reakcjach innych ludziach, także, ludzi także jest dla nas naturalne, a zmęczenie mentalne, czyli to związane z obciążeniem naszym psychicznym, to, że nasza praca jest wymagająca, wymaga kreatywności, wymaga skupienia, wymaga podejmowania decyzji, to jest obciążenie, które jest dość typowe i dość nowe dla nas w nowych czasach. W związku z tym nasz organizm ma mniej możliwości takich standardowych, naturalnych radzenia sobie z tym przeciążeniem mentalnym. No, to wymaga w takim razie e, uczenia się, nie? Dodatkowego uczenia się. Z drugiej strony ten sposób pracy, który mamy, osiem godzin ciągłego skupienia, patrzenia na monitor, Ta praca zdalna, która dotyczy wielu, wielu z nas, znowu jest takim dodatkowym obciążeniem, które jest nowe dla naszego organizmu. W związku z tym znowu musimy się uczyć, w jaki sposób się od tego odcinać. Teoretycznie zalecenia są takie, żeby co najmniej raz na godzinę od komputera odejść na chwilę, pochodzić sobie, popatrzeć w okno. Wiele z nas o tym zapomina, bo wchodzimy w jakieś stany flow, wchodzimy w skupienie, mamy jedno po drugim spotkanie, a nawet jak nam się udaje mieć te dziesięć minut przerwy, to spędzamy ją na tym, żeby odpowiedzieć na czacie, na Teamsach albo na maile, albo coś tam zrobić i gdzieś tam zapominamy o tym.
Mhm.
Potem nasz mózg bombardowany taką ilością informacji, bombardowany takimi bodźcami, po prostu ma trudność, żeby wrócić do siebie.
Tak. I potem wpadamy na ten fantastyczny pomysł, żeby się zchillować, poglądamy sobie roleczki. E, I tak mi się przypomniało, że gdzieś przeczytałam, e, że my jesteśmy chyba, e, ty, ja, jednym z ostatnich, ostatnich generacji, które się urodziły w czasach bez internetu. Nie? Że jest już, jest już nas niewiele, że ja jeszcze pamiętam te czasy z czasu liceum czy początku pracy, kiedy nie było tego internetu i, i w tej pracy nie było online spotkań, tylko się szło do sali konferencyjnej, jak również te systemy komputerowe, ja pracowałam w księgowości, były na tyle ograniczone, że bardzo wiele rzeczy się robiło dalej z aktami realnymi, fizycznymi, więc to był ten odpoczynek od tego komputera. No już nie mówiąc o tym, że po pracy się wsiadało w samochód, czy w autobus, czy w cokolwiek, się jechało do parku, do domu i znowu jedyną rozrywką było radio i telewizor. I to było dobre. <laughs> Powiem Ci, że tęskno mi trochę do tego.
No, wiesz, w takim środowisku ewoluowaliśmy my jako istoty fizyczne, biologiczne, tak? To, co się zadziało z technologią, to, co się zadziało z naszym środowiskiem, to tak jak mówisz, jeszcze nasza młodość była wtedy, znaczy nadal jesteśmy oczywiście młode, powiedzmy, że to dzieciństwo było wtedy, kiedy tych wszystkich bodźców nie było, więc no, ewolucja nad tym nie nadąża. To jest zupełnie, zupełnie normalne. Ewolucja trwa latami, setkami lat, w związku z tym nasz organizm w naturalny sposób nie miał szansy przystosować się do, do tego, co nas otacza teraz. Ale jakby dobra rzecz jest taka, że intelektualnie na poziomie procesów poznawczych mamy możliwość rozpoznać tę sytuację, mamy możliwość dowiedzieć się, jak nasz organizm funkcjonuje, w związku z tym nauczyć się, świadomie uczyć się takich metod, które nam na co dzień pomogą, nie?
No właśnie. I teraz, bo pewnie będziesz więcej o tym wszystkim mówiła na konferencji, bo masz tam swój panel, swój wykład, ale ja się już nie mogę doczekać, dlatego nawet cię nie pytam, co tam będzie, tam coś możesz zajawić, nie?
Tak jest, tak jest.
Żebym się już mogła nie doczekać, znaczy w sensie doczekać się już nie mogę, to chciałam powiedzieć, bo to dwudziestego września Was serdecznie zapraszamy. Ja już wrzucałam Wam tutaj link, wrzucę go jeszcze raz. Słuchajcie, konferencja jest zupełnie bezpłatna.
więc po prostu się na nią zapisujcie. Będzie też dostępne nagranie, więc osoby, które z jakiegoś powodu nie będą mogły być z nami na żywo, będą sobie to potem mogły przez dwadzieścia cztery godziny odsłuchać, ale dla osób, które będą na żywo, będą prezenty od naszych prelegentów, więc warto być na żywo, tak tylko chciałam zajawić. Wpiszcie sobie w kalendarz, dwudziestego września, startujemy o godzinie dziewiątej, link Wam wrzuciłam, macie podpięty, po prostu się zapisujcie. A Ciebie, Ula, chciałam zapytać o jakieś, wiesz, mikrointerwencje, takie już teraz, no bo to wszystko, o czym mówimy, często prowadzi do wypalenia, nie tylko zawodowego, ale życiowego, takiej utraty szansy, takiego poczucia ciągle bycia w niedoczasie, niewyrobieniu, takiego, takiego właściwie bycia. Wielu moich klientów w gabinecie moim mentoringowym mówi: Boże, ja w ogóle się do niczego nie nadaję, ja się nie wyrabiam, ja nie nadążam, ja po prostu odstaję. Ludzie idą do przodu, robią projekty, a ja po prostu jak taka pierdoła gdzieś tam na końcu, nie? To jest nieprawdą. To jest tylko to złudzenie. Więc jak sobie poradzić?
To, co powiedziałaś, to jest jeden z najważniejszych w ogóle takich czynników, po których się rozpoznaje faktyczne wypalenie. To, że człowiek ma poczucie, takie obniżone poczucie osiągnięć osobistych, to jest jeden z ważnych elementów, po którym diagnozuje się wypalenie, więc jeżeli mamy takie poczucie, to faktycznie warto jest zobaczyć, skonsultować się z kimś, takim jak Basia, czy, czy psychologiem, czy psychoterapeutą, żeby
No raczej z psychologiem przy wypaleniu, <laughs> tak?
Ale jakieś takie pierwsze, wiesz, pier-, pierwsze wskazówki, nie, nie każdy ma możliwość znaleźć, nie, nie wie, do kogo się zgłosić i tak dalej, więc osobę, którą macie wokół was, która jest gdzieś tam bardziej w temacie, która może was pokierować, warto jest sięgnąć po taką pomoc, jeżeli czujecie, że może w tym kierunku, w tym kierunku gdzieś tam coś, coś się z wami dzieje, warto jest reagować od razu. Jeśli chodzi o takie mikrointerwencje, powiem wam, że to jest piekielnie ważne, dlatego że jeżeli my doprowadzimy już swój organizm, czy na koniec dnia, czy po jakimś dłuższym okresie ciężkiej pracy, do takiego stanu, że już czujemy, że to już jest za dużo, że już jesteśmy wypaleni, no to już mamy bardzo, bardzo poważne wyzwanie przed sobą, nie? Bar- niesamowicie ważne jest to, żebyśmy przeciwdziałali. Przeciwdziałanie jest dużo ważniejsze i te mikrointerwencje, o których też będę bardzo dużo mówić, ich celem jest przede wszystkim to, żebyśmy na koniec dnia nie czuli się totalnie wypaleni, nie czuli się totalnie zmęczeni, tylko żebyśmy potrafili w trakcie dnia się regenerować, w trakcie dnia pomagać sobie tą energię zachować, w trakcie dnia znajdować takie momenty, w których uzupełniamy swoją energię życiową. I tak, żeby podać Wam zajawkę, bo to są takie proste rzeczy, to jest takie szukanie takich momentów w ciągu dnia, w których ja mogę coś zrobić dla siebie, żeby mi było lepiej. Podam Wam przykład z dzisiejszego mojego poranka.
Ja dzisiaj prowadziłam szkolenie dla jednej z firm właśnie z zakresu strategii radzenia sobie ze stresem, budowania odporności. I rano, oczywiście początek września, więc jeszcze te schematy poranne z dziećmi nie są aż tak dobrze wypracowane, no i oczywiście coś tam nam się odsunęło, posunęło, więc lekko za późno wyjechałam z domu odwożąc dzieciaki do szkoły. A oprócz tego jeszcze się okazało, że akurat jakaś tam roboty drogowe się zaczęły w drodze w, w, na to szkolenie.
No wiadomo, wrzesień to teraz będą remontować drogę do szkoły, no wiadomo.
Dokładnie. W tym zaskoczyły mnie poranne korki.
<laughs>
No już taka byłam zła bardzo na siebie, że nie sprawdziłam tego wcześniej, jak to wygląda i akurat tą trasą dawno nie jechałam, więc byłam na siebie wściekła. Stojąc w tym korku wiedziałam, że już nie spóźniłam się na szczęście na szkolenie, ale już nie miałam tego takiego buforu, takiego komfortowego. Ja zwykle jestem na szkoleniu godzinę wcześniej, a tak przyjechałam za piętnaście, ta godzina szkolenia, więc to już jest dla mnie stresująca bardzo sytuacja, już się bardzo martwię, że, że się spóźnię, że nie zdążę się ze wszystkim rozłożyć i przygotować.
Tak.
Więc byłam na siebie strasznie wściekła, na siebie. Nie? Tak siedziałam w tym samochodzie i tak myślę sobie i tak to, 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 co jest naszą taką naturalną reakcją w tym momencie, to jest takie powtarzanie sobie, a mogłam to zrobić, a jaka jestem wściekła, jaka jestem beznadziejna i ten taki negatywny dialog wewnętrzny. I to jest ten moment, w którym warto jest to zauważyć i pomyśleć sobie, ale po co mi to? Ale co mi to daje? I to nic nie daje. Ten czas, który spędzę, te piętnaście minut w tym korku, mogę wykorzystać zupełnie w inny sposób. I to, co ja zrobiłam, to wzięłam telefon, zadzwoniłam do mojego dziadka, zapytać, co u niego słychać. Nie dość, że ja uwielbiam mojego dziadka, on jest cudownym człowiekiem, więc sama ta rozmowa już mi dała dużo pozytywnej energii.
Mhm.
Mm, Zamiast się nakręcać na siebie i mówiąc, jaka jestem zła, niedobra, straszna, źle zorganizowaną matką i tak dalej, to po prostu spędziłam ten czas dużo, dużo lepiej. Dało mi to dużo więcej energii. Ja podejrzewam, że gdybym tego nie zrobiła, to przyjechałabym na to szkolenie taka trochę rozdegotana, zestresowana.
Mhm.
Sama ta rozmowa już mnie bardzo uspokoiła. Przyjechałam na tą rozmowę uśmiechnięta, byłam w stanie opowiedzieć tę historię uczestnikom szkolenia, ale już z takim uśmiechem, z takim spokojem. Wjeżdżając na parking, już zaczęłam sobie przypominać, co tam było w programie, zaczęłam się zastanawiać, jak w te piętnaście minut się spokojnie rozłożyć, które rzeczy rozłożę, które zachowam sobie na pierwszą przerwę, wiadomo jak to trenerzy, oby do pierwszej przerwy. I to był przykład takiej drobnej rzeczy, na którą jak jesteśmy źli, trudno jest nam wpaść, bo teraz jak o tym mówię, to jest oczywiste. Nie? To, to nie jest takie trudne, żeby wpaść, że tutaj zamiast się denerwować na siebie gdzieś tam to coś zrobię, ale jak jesteśmy w tej sytuacji, no to często nasza dostępność poznawcza tego typu strategii jest mniejsza.
Mhm.
W związku z tym warto jest mieć je sobie wcześniej przemyślane, gdzieś zaplanowane, gdzieś um, zrobione. Takie drobne rzeczy jak e, jakieś proste ćwiczenia oddechowe, takie proste rzeczy jak No takie ćwiczenia typowo z mindfulnessu, skupiania się na różnych rzeczach wokół mnie, żeby oderwać wzrok na przykład od bodźca dla mnie stresującego, oderwać swoją uwagę od jakiejś stresującej sytuacji i tak dalej, i tak dalej. Nie o takich interwencjach będę Wam opowiadać w trakcie tej konferencji. Mam nadzieję, że to będzie dla Was ciekawe, inspirujące i to będzie pewna taka lista, która zwiększa szanse nasze, że już w tej konkretnej sytuacji na to wpadniemy, nie? Że w ciągu dnia znajdziemy te takie momenty, w których dzwoniliśmy się na spotkanie, czekamy, w których czekamy, aż nam się woda na kawę czy tam na herbatę zagotuje, w których na przykład mamy to, ten moment na to, żeby zrobić coś innego. Mamy spotkanie, którego słuchamy, więc zamiast klikać po telefonie, możemy spojrzeć przez okno i pocieszyć się chwilę mm, z świecącym słońcem i tak dalej, i tak dalej. Więc trochę Wam opowiem, po pierwsze, jak na to wpadać, jak sobie zadbać o to, żebyśmy w tej dobrej momencie na to wpadli, a po drugie, mam nadzieję, to mam całe naręcze różnych takich drobnych rzeczy, których może, które możemy zrobić i które spowodują, że my jak wracamy do domu, czy jak jesteśmy, no bo część z nas pracuje zdalnie, na wieczór mamy nadal tą energię, bo jeżeli my ją wyczerpiemy do końca, to to jest piekielnie trudne, nie? Usiądziemy w tym fotelu o tej godzinie osiemnastej, dziewiętnastej, do końca dnia wieczór jest po prostu masakryczny.
I telefon, nie? No bo przecież to najlepsze i najprostsze.
I telefon mamy, tak. I to jest, wtedy wjeżdża telefon, bo nie mamy siły na nic więcej, wtedy nie mamy siły skorzystać z tego czasu z naszą rodziną, nacieszyć się nim, tylko te dzieciaki, ten mąż nas tylko denerwują, więc jest jeszcze gorzej. Nie mamy siły, przestrzeni na to, żeby zrobić sobie coś sensownego do jedzenia, w związku z tym karmimy się też gorzej i to narasta, nie? To nachodzi jedno na drugie, dlatego tak ważne jest to, żebyśmy to zatrzymali wcześniej. Te kilka kawałków wcześniej, żebyśmy o siebie zadbali, po to, żeby ta energia nam spadała trochę wolniej, bo dużo łatwiej jest zadbać o siebie w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, w ciągu weekendu, niż jak już doprowadzimy się do tego stanu, który już wymaga konsultacji z jakimś specjalistą, który już wymaga dużo dłuższej przerwy, żeby się zregenerować, bądź też który już, nie daj Boże, wymaga konsultacji z różnymi lekarzami o różnych specjalnościach, czego też nikomu nie życzymy.
Tak. Tak. Wiesz co, to mi się tak kojarzy, czasami mi się udaje rozładować zegarek mój tak na absolutne zero. Z komórką to raczej nie, bo to jest takie dosyć kluczowe narzędzie moje życiowe, więc pilnuję, żeby była naładowana, ale ten zegarek, zanim on na tej swojej ładowarce, nim on wystartuje, nim on się uruchomi znowu, to jest taki moment kompletnie, kiedy on jest martwy jeszcze przez ileś tam chwil, zanim się pojawi w ogóle ta informacja, że on się ładuje. I tak sobie pomyślałam teraz analogicznie, że tak samo jest z nami, że jak my się doładowywujemy w ciągu dnia na różne sposoby i tą baterię utrzymujemy w jakimś optimum, to jest łatwiej, bo jak my się całkowicie wyprujemy, to potem naprawdę nie ma siły ani poczytać, ani pójść na spacer, tylko jedyna fantazja to jest uwalić się na wyże z komórką, włączonym telewizorem właśnie i tak sobie jałowo prze, prze, przeskrolować wieczór, nie? To co do niczego dobrego nie prowadzi.
Mhm.
Dziękuję Ci bardzo za te kawałeczki takie, już się nie mogę doczekać. Ty będziesz właśnie mówiła o takich mikronawykach podczas konferencji. Bardzo się cieszę, też ten Twój panel jest na początku dnia, więc myślę sobie, że już po, po nim będą sobie mogły nawet osoby wykorzystać te techniki w trakcie konferencji. Słuchajcie, zapraszamy Was bardzo serdecznie. Będą fantastyczni mówcy, będę się z nimi teraz spotykać przez parę dni, więc będziecie ich poznawać. I tam tą wartość, którą chcemy wnieść wszyscy, to jest jakby też naszą misją i taką, taką intencją, to to, żeby Wam pokazać, że naprawdę nie trzeba się zajechać, żeby o siebie zadbać, że można to zrobić dużo wcześniej i po prostu być w tym życiu obecnym, a nie rozładować te baterie do zera.
Zdecydowanie. Ode mnie jeszcze, ja y, jestem przytłoczona po tym, jak jakiś czas temu przeczytałam statystyki, że około trzydzieści procent Polaków deklaruje, że nie czują sensu życia. To jest przerażające, przerażająca statystyka, więc jeżeli macie wokół siebie kogoś, dla kogo ten temat może być ważny, no to też polecam, żeby albo samemu skorzystać, podpowiedzieć mu jakieś, jakieś informacje, bądź też jeżeli ta osoba ma przestrzeń, ma czas, ma chęci, to żeby także ją zaprosić do skorzystania z tej, z tej wiedzy, bo widziałam tam na liście mnóstwo też ciekawych ekspertów, ciekawych perspektyw, więc
Tak, będzie Jarek Łojewski z Dobrej Porażki, będzie Paweł Tkaczyk, który nam trochę o storytellingu i o tym, jak to myślenie nam się może pojawić, zmiana myślenia będzie opowiadał. Oczywiście będziesz ty, Ula. Będzie też Aga i Rafał Malanowscy, z którymi poprowadziłam wcześniej wywiad i tam oni opowiedzieli o swoich doświadczeniach korporacyjnych. Dosyć zatrważająca jest ta rozmowa, będzie, będzie się działo. No i będzie Kasia Janas, która będzie mówiła nam o swoich potrzebach, dla naszym dlaczego, o naszych motywatorach, no i na końcu też będzie trochę o oddechu. Z Alą Trzeciak sobie porozmawiamy właśnie, jak oddech jest ważny i też uczestnicy dostaną w prezencie sesję oddechową, więc, więc myślę, że to naprawdę jest taki mocny pakiet wsparciowy, tak, dla osób, które są w pracy niezadowolone z tego, co robią. Ja też zrobiłam ostatnio takie doświadczenie na Instagramie, tak jeszcze tylko dorzucę na koniec, gdzie zadałam pytanie, jak często ludzie po pracy i w weekendy myślą o pracy i powiem Ci, że też mnie to przeraziło, bo się okazało, że znakomita większość jest w pracy non-stop kolor. Bez znaczenia, czy to wieczór, czy to weekend, czy to wolne i tak myślą o tym, co jest w pracy do zrobienia, co jeszcze im tam zalega i tak dalej, więc konferencja, myślę, dobra i na czasie. Ula, bardzo Ci dziękuję za dzisiaj.
dzięki bardzo. Dzięki Wam za obejrzenie tej naszej rozmowy.
Tak jest, zapraszamy na konferencję, link macie w opisie.